Które są najczęstsze przyczyny takiej choroby? Co może być najczęstszą przyczyną takiej choroby?
No, możemy generalnie te przyczyny podzielić na przyczyny wrodzone, czyli po prostu możemy urodzić się już z jakimś defektem zastawki, który prawdopodobnie będzie postępował w trakcie trwania dalszego życia, albo możemy mieć przyczyny tak zwane nabyte, czyli najczęściej będą to po prostu choroba zwyrodnieniowa, ewentualnie może być to choroba o podłożu reumatycznym, czyli na podłożu zakażeń.
Mhm. Mhm.
No i możemy mieć właśnie infekcyjne zapalenie wsierdzia, które da chorobę zastawkową, czy inne zmiany typu polekowe, jakieś uszkodzenia, zawał serca, rozwarstwienie aorty. To wszystko może spowodować uszkodzenie zastawki.
Czy, czyli możemy powiedzieć, że spektrum przyczyn jest dosyć szerokie, więc to nie możemy zidentyfikować jednej przyczyny, że to jest przyczyną chorób zastawek serca.
Nie, przyczyn jest, że co najmniej kilkanaście.